Skate 3 gram aktualnie, raczej mam przynajmniej. Gears of War grałem, PUBG grałem, Apex grałem, Minecraft grałem, Devil May Cry 5 grałem, God of War 4 grałem, też ekskluzyw na PlayStation, Mafia 2 grałem, Need for Speed Heat grałem, Star Wars Jedi Fallen Order grałem, <laughs> Marcin Man, dobra gra, Fallouty grałem chyba we wszystkie już, nie no poza New Vega, poza Fallout 77 on się nazywa? 76, coś takiego, poza tym to grałem we wszystkie. Hitman 2 grałem, Far Cry Primal grałem. Masz Xboxa? No dlatego.
Chcesz jakieś warzywa?
Nie. Dlatego właśnie proszę o gierki na Xboxa, bo mam Xboxa. Układ Słoneczny się nazywa Solara Audycja. No dziękuję bardzo. Terraria. Nigdy w to nie grałem, ale jakoś kurwa... Raczej próbowałem w to zagrać, ale jakoś mnie nie wciągnęło. GTA 5, no zajebałeś. Sea of Thieves grałem z ziomami i z fanami. Call of Duty grałem w to najnowsze, w tego... Chuj wie jaka to jest część. Tam gdzie jest ważone. The Walking Dead. Tylko że The Walking Dead, z tego co ja pamiętam, to jest taką grą interakcyjną, czego ja najbardziej nie lubię. Będzie można się zobaczyć w SBM Starter? Ta, no. Wrócę, powrócę na stare śmieci. Infamous Second Son to też jest chyba tylko kurwa na PlayStation. No ja proszę o gierki na Xboxa. Watch Dogs 2 grałem, The Last of Us grałem.
Second Son nie grałeś.
Grałem. Grałem we wszystkie Infamous.
No nie wiem.
Grałem, serio.
To chyba nie ze mną.
No jo, jak jeszcze nie byliśmy razem. Znaczy byliśmy razem, ale jeszcze nie byliśmy, wiesz. W Tomb Raidera nie grałem, ale nie lubię Tomb Raiderów. Z Tomb Raiderów to lubiłem tylko tam, gdzie miała te kwadratowe cycki Lara Croft. Don't Starve, grałem w to. Naruto Ninja Storm grałem i jestem dobry w to akurat. UFC trójkę grałem i w dwójkę. To kup PlayStation 4. Kurwa, mam PlayStation 4. Ja pierdolę, o czym wy w ogóle mówicie? Goście, jestem chodzącym E3 jestem. Ja mam wszystkie kurwa konsole. Duży kutas masz ty? Słuchaj tego. Duży kutas masz ty? To Joda się spytał. Valorant grałem. Dying Light grałem w jedynkę. Dwójka chyba jeszcze nie wyszła. PlayStation 5 jak wychodzi, Xbox najnowszy, to od razu takie.
Ua.
Siano płacone. Duży kutas masz ty i chuj. Zagraj w jakieś Lego. Ostatnio grałem w Lego Harry'ego pojeba. Dishonored 2, dobra gra w chuj. Sekiro Shadow Die Twice mam. Minecraft grałem. Minecraft Dungeons. O kurwa, Minecraft Dungeons. Internet. W Sekiro grałem w Minecrafta, zwykłego grałem w Minecraft Dungeons. Właśnie chciałem pograć, ale zapomniałem, że to ma premierę.
A można dwie osoby?
Jakoś teraz i Halo też. Kurwa chuj wie, no w sumie to jak Diablo jest, no to może się będzie dało. Dead by Daylight też grałem. W Dooma grałem w chuj. Nie no, ale teraz, no co jest kurwa, konsola się zrestartowała, czy o chuj chodzi? Czy tylko ja mam lagi? Nie no, ja też mam lagi, cały czas mi kurwa laguje tego frajera.
Internet. Człowiek... Aha. Człowiek dopiero co zapłacił za internet, a i tak ma problemy z tym. To jest pojebane. Sebek, jak masz pakiet ten Xboxa, to masz za free do końca miesiąca Minecraft Dungeon. No i chuj, to jest ziomal, który mi właśnie... No ja w to właśnie grałem. Homefront grałem. Outlast grałem. Far Cry 5 grałem. Minecraft Story Mode nie gram, bo nie lubię gier interakcyjnych, tak jakby to były. FIFA grasz? Nie. Kurwa gościu, jak ja teraz będę grał w Minecraft Dungeon, zapomniałem, że ta gra miała wyjść. Bo ja mam ją nawet pobraną już, tylko że nie było niestety dostępu do niej jeszcze na Xbox Passie. A teraz już będzie i dostęp. Kurwa, gościu, wariacie. Overwatch, stara gra, grałem w to. GTA, no grałem we wszystkie. Shadow of the Colossus grałem. Gothica trójkę, kurwa, nawet mnie nie obrażaj. Ja się wychowałem na Gothicu jedynce, dwójce, Nocy Kruka, trójce. I jeszcze na trójce był ten, Zmierzch Bogów bodajże, później była Arkania i teraz ma coś nowego wyjść. Mirror's Edge grałem. Euro Truck Simulator grałem, Wiedźmin grałem, Halo, wszystkie Halo grałem, wszystkie chyba. Grałem jeszcze na tym pierwszym pierdolonym Xboxie w Halo jakieś tam. Nie wiem, jak się ten Xbox nazywał. Taki pierwszy pojebany. Nie 360, tylko to, co było przed 360 grałem. Metal Gear Solid grałem, no gościu, kurwa, nawet nie obrażaj. Call of Duty Medieval grałem w chuj. W Call of Duty prawie wszystkie grałem, poza tymi, które nie miałem aktualnie. Raczej nie aktualnie, tylko w danym momencie nie miałem konsoli. Ówcześnie nie miałem. Bodajże chyba na PlayStation 2 wyszły 3 części Call of Duty, co nie wyszły nigdzie indziej i w nie nie grałem. A tak to w inne grałem. Dobra, chuj ci w dupę, chuj mi w dupę i tyle. Poza tematem White, jaka jest twoja ulubiona część Gwiezdnych Wojen? Tytułu nie pamiętam, ale uwielbiałem tą, gdzie był The Crew 2 grałem. Uwielbiałem tą część, gdzie było stary... To chyba było z drugiej trylogii. Ulubiona część to była wtedy, jak Obi-Wan Kenobi się napierdalał z Anakinem i It's over Anakin, I got the high ground. Ten moment uwielbiałem, tą część dokładnie uwielbiałem, była najbardziej rozjebała mnie. Treasure of Montezuma 3, polecam. No, w to akurat nie grałem, w Total War grałem, we wszystkie, czy to w Shoguny, czy w zwykłe grałem. GTA 3 mam. O The Forest grałem. The Division 2, o, nie grałem. Tom Clancy grałem akurat. Need for Speeda dawaj grałem. Chyba we wszystkie. Kurwa ty, jak jestem maniakiem pierdolonym. Zobacz w ogóle to. Dwa kurwa figurki, dwie figurki. Patrzcie to. Pojebane to jest.
Jeszcze siedzą tak samo.
Siedzą kurwa tak samo, dwie figurki jebane. Kić, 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 kić. I w tym samym momencie się obróciły, pierdolone koty. Kurwa, ale koty to jest życie w chuj, nie? Naprawdę. Multitheft Auto, modyfikacja pozwalająca grać w San Andreas Multiplayer. No ja grałem w Sampa i w MPA. Borys jest jeszcze z Madzią? No nie. Ej, bo jak tworzę nuty na SoundCloud, to mam szansę się wybić? No kurwa, no. Raperzy ze Stanów dają tak radę. Jakiejś części Batmana grałem chyba we wszystkie poza... Nie, no we wszystkie grałem, to z otwartym światem też grałem. Fallout. Grałem w Fallouta. Kurwa! Poleci mi jakąś grę, w którą nie grałem, do chuja. Ta część się nazywa Zemsta Sithów. No i jest najlepsza w chuj. Ja wiem, że według większości najlepszą częścią Star Warsów raczej to jest pierwsza trylogia, ta, która jest czwartą, piątą i szóstą częścią. Druga trylogia, czyli jedynka, dwójka i trójka jest chujowa. W miarę chujowa. A najgorsza jest ta najnowsza. No ale kurwa, ja lubię Zemstę Sithów w chuj. W chuja grałeś.
Robi się taki
Gościu. The Long Dark ci kurwa polecam, nie znam.
fajny, różowiutki.
O, patrz, ktoś się kurwa odezwał do mnie. Ty, ja South Parka dwójki nie skończyłem w ogóle, ale będę grał w chuj. Będę napierdalał.
Na zdrowie.
Nie grałem 2 tygodnie. Nie grałem 2 tygodnie na konsoli, jestem w chuj. W chuj zacofany i tak mi się chce pograć. Czekam te 2 dni pierdolone na... Coś takiego piję. Jameson, odezwij się, to była twoja reklama. Kurwa, 100 tysięcy za to. House Flipper nie grałem. Amnezję grałem. UFC 3 grałem i mogę napierdalać się z każdym i każdego rozjebie. Uncharted, no kurwa, no bądźmy poważni, no w Uncharted kto nie grał w Uncharted. Ja pierdolę, ale będę grał kurwa w Minecraft Dungeons, naprawdę, tak się jaram tym, kurwa. Tak się jaram, w chuj. Wampir w to na pewno nie grałeś, grałem w Wampira. W chuj nudna gra, strasznie.
Nuda, no to, że on sam do siebie gada. Nie, on w ogóle nie mówi chyba.
Nie, on nic...
A no właśnie, śmialiśmy się.
Coś tam było chujowego, no pamiętam, że ona była taka niedojebana ta gra, ale...
No tam jest po prostu cisza.
Znaczy, zamysł był bardzo fajny, ale spierdolili. Idź za mnie do roboty jutro, chuju, KC. KC również. Nie, niestety nie pójdę. Simsy. Kurwa, nie wiem, nie grałem chyba nigdy.
Spróbuj.
Forza Horizon. Kurwa, do Forzy to ja mam kierownicę, drążek zmiany biegów i pedały. Znaczy i te... Jak to się nazywa? Czujniki, kurwa, przyspieszenia, hamulca i sprzęgła. No wiesz, nie można mówić tego słowa teraz, bo przecież jest każdy, kurwa, uczulony. Minecraft się odpala. Detroit Become Human. Grałem w to, jak było za darmo.
Piękna gra.
W chuj. Jedna... Serio, teraz jak bez jaj, jedna z najlepszych gier, w jakie grałem ostatnich lat. Zdasz za mnie egzamin jutro z angielskiego, mordo? Nie, no gościu.
Wow, jaki jedwabisty, co?
Ale jak dobre kurwisko. Zagraj w Remastered Mafii. Czekam na jedynkę, bo dwójkę przeszedłem chyba z 5 razy już. Czekam na jedynkę Remastered. W chuj czekam, tak bez jaj. Ale będę... Błagam, niech to się w to grasz na dwóch. Kim jesteś? No, White.
Nie, zostaw rączki, zostaw rączki.
Kurwa, pytam ja co, no nieogarnięta?
No bo Chivas grał też tutaj.
Napisy włączone, zmiana tekstu na mowę, chuj w to. Kolor kontoru wroga, chuj w to. Dobra, chuj w to. Co tam Pauli?
It was a time of great adventure
Siedzi obok.
Ojej, ale się zacina.
and danger. Shunned by his kin, an illager
Pokaż gangusa.
Widać.
wanders the land, seeking a new home. But all he found was
Da się w dwójkę grać tutaj.
Oła.
Ale nie mam dwóch padów.
hatred.
O.
Driven by rage against those who wronged him, he wandered blind to whatever end.
To musimy kupić jutro. Zostaw rybę.
Until at long last, the illager found something
Słuchajcie, jest taka sprawa w tym momencie.
that would change him forever.
Taka sprawa jest. Jeżeli ktoś ma pada do Xboxa tego nowszego, nie 360, tylko tych nowszych.
The Orb of Dominance.
Jeżeli ktoś ma, jest z okolic Warszawy, ma na myśli, wiecie o co chodzi, Grodzisk, Pruszków i chciałby mi go przywieźć, oczywiście płatne w chuj, zapłacę za paliwo, zapłacę za przywiezienie, zapłacę za pada, to zapraszam w chuj, bo dzisiaj kurwa zarywam nockę z tym.
Corrupted by evil, driven by vengeance, the Arch-Illager made all bow before him. And if they did not bow, they would fall.
Bardzo proszę.
The Illagers raided the land.
Ale dobre to jest gówno jebane.
Weź sobie na kolanko.
The purity of heart to stand against the Arch.
Lepsze.
Lepsze?
Well, not like
Bo nie przepiek.
Tak jak mówię, jeżeli ktokolwiek w okolicach Warszawy, w tych bardziej południowych klimatach Warszawy, czyli Milanówek, Grodzisk, Warszawa, Grodzisk, Pruszków, jeżeli ma pada, jeżeli ktoś ma w tych okolicach południowych od Warszawy, zapraszam, może sobie zarobić sianko, bo kurwa muszę dzisiaj to mieć. Płacę jak za normalnego pada, jak za nówkę sztukę, czyli nie ile tam jest, 250 zł.
I możecie wpaść na drinka.
Tak, i zapraszam na drinka, jeżeli ktoś pełnoletni, to zapraszam na drinka i chuj. Tylko żeby kurwa pad się znalazł, wiesz o co chodzi?
I niech przyjdą do mnie, a nie do ciebie.
Bo kurwa, no człowieku, ja dzisiaj gram w to w chuj. To jest jak Diablo, tylko że kurwa w uniwersum Minecrafta. Zajebiste w chuj, gdzie ja w Diablo przepierdoliłem tyle godzin na świecie, że to jest chore.
Zostaw.
Ty, a tak teraz bez jaj. Weź Paula, wyszukaj na MacBooku. Wyszukaj padów do Xboxa na kup teraz.
Jest już bardzo późno.
Kurwa, jak ktoś chce zarobić 300, to zarobi.
Padł ci?
Nie.
To nie?
To weź go podłącz szybko, proszę.
Ale nie ma, bo ładowarka jest gdzieś w twojej walizce.
Nie no, Paula, to
No tu jest mój telefon, daj mi go.
znajdź szybciorkiem, bo kurwa chcę z tobą pograć w to gówno dzisiaj.
Ajajajajajaj. Dobra.
OLX.
Słuchajcie, powiem wam tak. Człowiek 7 miesięcy nie kurwa nie płaci za internet i nagle mają problem, wiesz, o co chodzi.
Jak to się nazywa?
Gdzie ja z Julienem Xbox One Pad controller, chuj wie, jak mam Polak nazwę. Mogę do was przyjechać. Jak masz pada od Xboxa, to witam, napijemy się drinka, elegancko, będzie fajnie, tylko kurwa musisz mieć pada. W tej czapce, mówiąc o niepłaceniu rachunków z neta, za neta, wyglądasz jak Janusz. Kurwa, gościa, wyglądam jak Biggie.
Nie ma, są same konsole. Ale żeby nie było, że on przyjedzie z padem, pogra z tobą i pojedzie. My chcemy kupić pada.
Nie no nie, jo, tak dokładnie. Ja chcę kupić pada, no zapłacić za pada, żeby nie było. Zwrócić za paliwo, czy chuj wie co tam jeszcze, poczęstuję drinkiem eleganckim, więc będzie fajnie. Tylko kurwa, żeby się znalazł pad. Najlepiej Pruszków, Grodzisk, nie wiem, Żyrardów, Dżakarta, Jaktorów, kurwa, Błonie, takie rzeczy. Ludzie nie wiedzą, gdzie jechać. Czyli jeżeli ktoś ma tak, jeżeli ktoś jest naprawdę chętny i naprawdę chce, no nie, nawet niech piszą do mnie.
Nie, ma do mnie napisać, bo zaraz tu będzie 80 samochodów.
Słuchaj, nawet niech piszą do mnie. Jeżeli naprawdę chce, to niech piszą do mnie, ja się skontaktuję.
Milanówek Xbox.
Milanówek Xbox.
650 zł, a nie sprzedaję pada oddzielnie.
Co? Zresztą powiedz chłopowi, że zapłacę mu 3 paki za pada ich niech spierdala. To połowa tego jego konsoli. Kurwa, człowieku. Tylko niech do mnie trafi jakiś pad, no człowieku, bo ja muszę w to grać.
Nie ma. <clears throat> Nie ma.
A na OLX patrzysz?
Tak. Są same gry. To znaczy konsole. I gry.
White, 150 ziko i wbijam z ziomkiem na drinka, git? No git, tylko żebyś miał po pierwsze 18 lat, żebyś miał pada, kurwa, od Xboxa One'a. No i żebyś, kurwa, przyjechał tu, nie? Wiesz, o co chodzi? Czemu już koniec? Dlatego, bo kurwa chcę zacząć grać.
Jedz.
Grasz online z widzami? Nie no, kurwa, online to mi się denerwował i wkurwiał.
Jedz.